I tak, hejka siemka, witam wszystkich na odcinku z cyklu ile puszek aluminiowych na kilogram, ile są warte i czy się w ogóle opłaca. Ale na wstępie chciałem pod, po, pozdrowić Roberta, Krzyśka, Artura, Andrzeja, Martę, Mateusza, Mariusza, Kamila, Monikę, Kubę, Dariusza, Gosię, Maćka, Adama i Karola. Tak, moi kochani, taka kolekcja już mi się tutaj uzbierała, ale to nic. Zabieramy się za ważenie i odpowiedź na pytania. Tak, mam już wagę. Odpalimy sobie ją. We wczorajszym filmiku tam też Wam zadałem pytanie, po ile są u Was ceny. No naprawdę, no ceny puszek są zróżnicowane tam, bo są i po dwa pięćdziesiąt, po dwa osiemdziesiąt, po trzy złote, po trzy dwadzieścia, nawet tam po cztery złote były w jednym miejscu, po trzy osiemdziesiąt, no na metalleo są po trzy czterdzieści. A więc tak uśredniając, dajmy sobie, że puszki są na pewno są po trzy złote, taka średnia trzy złote. No i tak, ile jest warta puszka aluminiowa? Więc bierzemy sobie tutaj jedną puszeczkę, cyk, piętnaście gram po trzy złote, pięć groszy. Tak więc, moi kochani, jedna puszka to jest pięć groszy, pięć groszy leży po prostu na ulicy, pięciogroszówka flaminga, czy jak to mówi yy, Kobylin, jeden flaming. Pozdrawiam Cię, przyjacielu. A więc tak, wartość, moi kochani, jednej puszki, nie ma co mówić, pięć groszy. Teraz co? Ile puszek na kilogram? No i tak, na wadze mamy równiutkie pół kilograma, warte złoty pięćdziesiąt. I tu mam ile? trzydzieści puszek, tak? Dwa piętra po piętnaście puszek. trzydzieści puszek na pół kilograma trzeba, a więc na kilogram potrzebujemy sześćdziesiąt puszek średnio. Także e, trzymamy się tego. Kiedyś tam wystarczyło chyba pięćdziesiąt dwa czy nawet pięćdziesiąt cztery, bo podobno puszki były troszeczkę cięższe. Dzisiaj pewno też na wszystkim <laughs> wszyscy oszczędzają, może mniej tego materiału dają. No ale taka jest prawda. sześćdziesiąt puszek Trzeba uzbierać na kilogram, a więc potrzebujemy się sześćdziesiąt razy schylić, aby uzbierać kilogram puszek aluminiowych i mieć dobre trzy złote w portfelu. Tak więc tak to wygląda. sześćdziesiąt puszek na kilogram. A co teraz? No teraz jak mamy to wszystko już ładnie poukładane, wiemy, ile jest warta puszka, wiemy, ile trzeba na kilogram, to zabieramy się za, za mennicę. Mennicę oczywiście flamingówek. Tak więc e, pozdrawiam też Kornela Jeziorka. Idę, ubieram stempel i zabierzemy się za gniecenie puszek. A więc tak, odpalamy mennicę i zabieramy się za wybijanie pięciu groszówek. Jest materiał menniczy, jest stempel. No wiem, że nie czerwone, ale czerwone, jak zobaczyłem, są w takim błocie po ostatniej akcji, co byłem w lesie. Tak więc będzie stempel czarny i zabieramy się za wybijanie pięciogroszówek. No i tak, puszeczki pogniecione, wyszło tego pięćdziesiąt sześć sztuk w takiej też torbie z recyklingu do recyklingu. Także elegancko pięćdziesiąt sześć sztuczek. Pyk na wagę. Mamy dziewięćset pięćdziesiąt gram, czyli no jakbyśmy te cztery puszki dołożyli, no to będzie równy kilogram. No i tak to właśnie wygląda. No i tak, odpowiadając na pytanie, czy opłaca się w ogóle zbierać puszki aluminiowe? Tak, ja sądzę, że się opłaca, na pewno się opłaca. pięć groszy za puszkę, nawet na takim spacerku gdzieś tam po lesie, czy gdzieś na obrzeżach, jak, jak się, jak się wybierzecie, to naprawdę jest tego masa, dużo tego można zebrać. I, i tyle. I są już pieniążki jakieś, tak, sześćdziesiąt puszek, mamy kilogram, mamy trzy złote, no i jest fajnie. No i co, myślę, że to już będzie na tyle. Ja oczywiście wszystkich gorąco pozdrawiam. Jeżeli się oczywiście podobało, zapraszam do łapkowania, jeżeli nie, no to w dół. Zapraszam do pisania komentarzy, zapraszam do oglądania reklam oczywiście pod filmikami. I co, jak ktoś nie subskrybuje kanał Flaming Recykling, zapraszam do subskrypcji poprzez kliknięcie tutaj tego flaminga i na poprzednie, myślę, równie ciekawe odcinki tutaj i tutaj. I hejka siemka, do zaś, pozdrawiam.